Dlaczego leczenie żywieniowe powinno opierać się na dietach przemysłowych?
Myślę, że w dzisiejszych czasach nikogo już nie trzeba przekonywać, że leczenie żywieniowe powinno opierać na dietach przemysłowych. Natomiast jeżeli ktoś ma wątpliwości, to dzisiaj odpowiemy sobie, jakie są zalety żywienia dietą przemysłową. Zacznijmy od tego, że niezależnie od tego, czy mówimy o żywieniu doustnym, czy mówimy o żywieniu dojelitowym, to żywienie takie powinno odbywać się właśnie za pomocą skierowanych, przeznaczonych do tego diet przemysłowych. Jakie są zalety tego typu preparatów? Jest ich całe mnóstwo. Przede wszystkim jest to znany skład. Wiemy dokładnie, co znajduje się w danym preparacie. Na stronie producenta, na etykiecie preparatu możemy dokładnie sprawdzić, jaka jest zawartość kilokalorii, jaka jest zawartość białka, tłuszczu, jaka jest zawartość na przykład kwasów omega-3, żelaza i tak dalej. Dzięki temu możemy lepiej dopasować mieszaninę, lepiej dopasować dietę przemysłową do pacjenta. Wiemy dokładnie, co pacjent dostaje. W opozycji do tego, jeżeli podajemy pacjentowi dietę kuchenną, to niestety nie wiemy, ile finalnie w tej diecie kuchennej będzie znajdować się białka, ile będzie znajdować się tam kalorii. Za chwilę jeszcze Państwu pokażę badanie, które to niestety potwierdza. Jeżeli chodzi o diety kuchenne, to niezależnie od tego, czy nawet jeżeli my znamy skład tej diety kuchennej, wiemy dokładnie, ile tam użyto składników i jaka była ta zaprojektowana zawartość kalorii oraz białka, to nie wiemy, ile finalnie w tym produkcie się znajdzie, ponieważ nie wiemy, jakie będą straty tak zwane technologiczne związane z przetworzeniem, z ugotowaniem, przecieraniem itd. W związku z tym dieta przemysłowa ma zdecydowanie dużą przewagę nad dietą kuchenną, ponieważ wiemy doskonale, co w niej jest i jest to po prostu sprawdzone. Po drugie, wysoka jakość. Wysoka jakość surowców, które zostały użyte do wyprodukowania diet przemysłowych. Znowu w opozycji, porównując to z dietą kuchenną, wiemy, że niestety bardzo często diety kuchenne nie są robione z surowców wysokiej jakości, w związku z czym znowu wysoka jakość przemawia za stosowaniem diety przemysłowej. Trzecia rzecz, skoncentrowane źródło kalorii i składników odżywczych w małej objętości. Możemy to zrobić dzięki dietom przemysłowym. Możemy wybrać te diety, które zawierają więcej kalorii bądź więcej białka. W przypadku diet kuchennych bardzo trudno będzie nam zmienić zawartość kalorii, bardzo trudno będzie nam zagęścić odżywczo te diety, tak żeby w jednym mililitrze diety znajdowało się na przykład więcej kilokalorii. W pewnym momencie jest to po prostu już niemożliwe. Nie możemy nieskończenie dokładać tam składników. Kolejna rzecz, możliwość dopasowania mieszaniny do pacjenta. Zdecydowanie jest to bardzo duża korzyść, ponieważ dzięki temu możemy dopasować dietę niezależnie od tego, czy nasz pacjent jest w okresie dializoterapii, czy nasz pacjent jest pacjentem krytycznie chorym, pacjentem onkologicznym, więc dobór tej mieszaniny, dobór składników, które zostały tam użyte, jest tutaj kluczowy.
Czystość mikrobiologiczna, tutaj myślę, że nie muszę nikogo przekonywać, jeżeli chodzi o diety przemysłowe, mają one doskonałą czystość mikrobiologiczną, są jałowe, dopiero w momencie kontaktu, otworzenia diety tak naprawdę jest pierwszy kontakt ze środowiskiem zewnętrznym. Małe ryzyko nietolerancji, ponieważ używamy po pierwsze wysokiej jakości składników, a po drugie pewnych składników się pozbywamy, tak jak na przykład diety przemysłowe, które zawierają praktycznie niewielkie bądź w ogóle pozbawione są laktozy, dzięki czemu odchodzi nam problem na przykład nietolerancji laktozy. Dotyczy to również innych składników, dzięki czemu diety przemysłowe tolerowane są.